Dzień dobry. Witam Cię serdecznie, z tej strony Agnieszka Mikołajczak i Anatomia w 5 minut. 2 tygodnie temu omówiłam dla Ciebie trzon kości promieniowej, a dziś ją zakończymy przy omawianiu końca bliższego i dalszego i tym samym zakończymy omawiać kości przedramienia, więc od kolejnego odcinka możesz spodziewać się mięśni. Przypomnę tylko, że jeśli masz ochotę na grafikę dotyczącą kości lub mięśnia w postaci fiszki, to śmiało pisz na anatomia@anatomiaw5minut.pl, wpisując w tytule kość promieniowa. A co dziś o niej i o jej końcach? Zaczniemy od końca bliższego, który ma głowę, szyję i guzowatość. Głowa ma wgłębienie na powierzchni górnej. Płytkie, bo płytkie, ale ma. Nazywa się ono dołkiem głowy i służy do połączenia z główką kości ramiennej. Ważne, z główką, a nie z głową, bo to dwie różne struktury anatomiczne. Ma kształt walcowaty i pokryta jest w większości chrząstką szklistą. I teraz, jak kończyna górna jest w ułożeniu anatomicznym, czyli przedramię jest w supinacji, to obwód głowy stawowy przylega do wcięcia promieniowego kości łokciowej i też jest ten obwód po tej stronie szerszy, natomiast w pozostałej części, gdzie jest węższy, objęty jest więzadłem obrączkowym kości promieniowej. Schodząc ku dołowi, głowa jak to głowa osadzona jest na szyjce i w tym przypadku jest to szyjka kości promieniowej. Również jest ona walcowata, ale zdecydowanie cieńsza w swoich obwodach od głowy, a poniżej szyjki jest guzowatość kości promieniowej. I teraz, gdyby komuś kiedyś przyszło składać szkielet człowieka, ta guzowatość ułożona jest od strony kości łokciowej. To z takich wiadomości topograficznych. A jeśli chodzi o przyczepy na przedniej części guzowatości, która jest gładka, leży tam kaletka maziowa, więc przyczepu mięśniowego tutaj nie ma, ale za to jest na tylnej powierzchni, która jest chropowata i przyczepia się tutaj ścięgno mięśnia dwugłowego ramienia, czyli nie innego jak słynnego bicepsa. Koniec dalszy.
Z końcem dalszym jest więcej zabawy, bo jest szeroki, jest czworoboczny i ma dwie powierzchnie stawowe i trzy powierzchnie, które nie wchodzą w skład stawów. A to jeszcze nie wszystko, z tym, że po kolei, aby się nie pogubić. Mamy dwie powierzchnie do połączenia stawowego. Pierwsza z nich to powierzchnia stawowa nadgarstkowa i służy do połączenia z kośćmi nadgarstka, a konkretnie z dwoma. Część boczna, która jest bardziej trójkątna, łączy się z kością łódeczkowatą nadgarstka, natomiast część przyśrodkowa, czworokątna, łączy się z kością księżycowatą. Całość tworzy jedną powierzchnię nadgarstkową pokrytą chrząstką szklistą i jest ona lekko wklęsła. Pamiętaj, że jak omawiamy kości przedramienia i schodzimy już teraz przez powierzchnie stawowe na kości nadgarstka, to kończynę górną cały czas oczami swojej wyobraźni widzimy w ułożeniu anatomicznym. Druga powierzchnia stawowa służy do połączenia z kością łokciową, a dokładnie z głową kości łokciowej. I ta powierzchnia stawowa nazywa się wcięciem łokciowym. Wcięcie łokciowe jest wąskie, wklęsłe i pokryte również chrząstką szklistą, a obie powierzchnie stawowe, czyli ta nadgarstkowa i łokciowa, oddzielone są od siebie krawędzią, do której przyczepia się podstawa krążka stawowego. Ok. No i jak wspomniałam na samym początku, mamy tu jeszcze trzy powierzchnie, które nie wchodzą w skład stawów. Jest to powierzchnia przednia, boczna i tylna. I nadal pamiętamy o ułożeniu anatomicznym. I lecimy. Powierzchnia przednia jest chropowata i nieregularna i jest miejscem przyczepu dla więzadła promieniowo-nadgarstkowego dłoniowego. Boczna to ta z wydłużonym stożkiem, który nazywa się wyrostkiem rylcowatym. Sam wierzchołek wyrostka jest miejscem przyczepu więzadła pobocznego promieniowego nadgarstka, a na powierzchni bocznej wyrostka jest rowek, a czasem nawet i dwa, i są one dla ścięgien dwóch mięśni, a mianowicie odwodziciela długiego kciuka i prostownika krótkiego kciuka. Odwodziciela długiego i prostownika krótkiego. No i została nam jeszcze powierzchnia tylna, którą dzielimy na trzy podłużne rowki. A idąc jeszcze od strony bocznej, ten pierwszy rowek podzielony jest niezbyt silną kresą na dwie części. W bocznej biegnie ścięgno prostownika promieniowego długiego nadgarstka, w przyśrodkowej ścięgno prostownika promieniowego krótkiego nadgarstka. Środkowy rowek jest zdecydowanie węższy, ale za to głębszy i tu uraczymy ścięgno prostownika długiego kciuka.
Kresa oddzielająca ten rowek pierwszy od tego drugiego jest wyczuwalna palpacyjnie jako guzek grzbietowy. Rowek trzeci. Szeroki i płaski to miejsce przejścia ścięgien prostownika wskaziciela oraz prostownika palców. Czyli już naprawdę łopatologicznie. Po stronie grzbietowej mamy ścięgna prostowników i idąc od kciuka do palca małego są to po kolei. Prostownik promieniowy długi nadgarstka. Prostownik promieniowy krótki nadgarstka. Prostownik długi kciuka, prostownik wskaziciela i prostownik palców. To wszystko z kości promieniowej na dziś. Obadajcie, odetchnijcie, popalpujcie i dajcie znać, które z części kości promieniowej, ale całej kości, można badać palpacyjnie. Tu jak zwykle zapraszam za 2 tygodnie, w międzyczasie na YouTube na Fizjomaster, a jak chcesz czy potrzebujesz fiszki, adres e-mail anatomia@anatomiaw5minut.pl nadal aktualny. Pozdrawiam serdecznie, Agnieszka Mikołajczak, Anatomia w 5 minut.